Świnka Peppa z rodziną lecą samolotem nad morze.
Mamusiu, nie uwierzysz! Dzwoniła do mnie Anna, zaprosiła nas na wakacje do swojego domku letniskowego.
Do domku letniskowego? Przecież to bardzo daleko, nad morzem.
Taki kawał drogi? Musimy to z mamą poważnie przedyskutować.
Dobrze, ale proszę, zgódźcie się, proszę, proszę.
Peppo, George, chcę wam powiedzieć, że polecimy na wakacje do Anny.
Hurra, ale się cieszę.
Zamówiliśmy z tatusiem bilety na najbliższy samolot, ale najpierw musimy się spakować.
George, słyszałeś? Polecimy samolotem. Nie mogę się doczekać. Mamusiu, ale ja nie wiem, co mam zabrać na taki wyjazd.
Na wakacje nad morze przede wszystkim musimy zabrać ubrania, strój kąpielowy, wygodne buty, kapelusz ochronny na głowę, krem do opalania, okulary przeciwsłoneczne. Chodźcie, pomogę wam się spakować.
I jak, moi drodzy, macie wszystko?
Tak, tatusiu.
Tatusiu, a co masz na szyi?
To jest aparat. Na wakacjach robi się dużo zdjęć, żeby później mieć pamiątkę. W takim razie jedziemy na lotnisko.
Mam nadzieję, że na lotnisku będą już czekać na nas rodzice Anny. Trochę się boję lecieć, mamusiu.
Nie wygłupiaj się, będzie super, zobaczysz.
A jak spadniemy? George, nie ma powodu do obaw. Wszystko będzie dobrze, spodoba ci się na pewno.
Chodźmy, kochani, bo samolot odleci bez nas.
Trzymajcie się, kochani, startujemy.
W końcu. Piękne widoki, z góry wszystko wygląda na takie malutkie.
Chcę jeszcze wyżej, jeszcze wyżej.
Uwaga, zaraz będziemy lądować. Trzymajcie się.
Peppo, cieszę się, że jesteś.
Witamy, czy mieliście udany lot?
Dzień dobry, lot był bardzo udany.
Najpierw pojedźmy do domu na obiad, później rozpakujecie swoje rzeczy.
A następnie pójdziemy na plażę.
Super! Dziękuję ci, że mnie zaprosiłaś do siebie na wakacje.
To ja się cieszę, w końcu się nie nudzę sama.
To są naprawdę udane wakacje. Nazbierałam mnóstwo muszelek. Dam je w prezencie swoim koleżankom z klasy.
Pogramy teraz w piłkę? Dobrze?
Dobrze, ale ostrzegam, że jestem w tym bardzo dobra.
Przekonamy się, kto wygra.
Dziewczyny, macie ochotę na pyszne lody?
I jeszcze lody. Czego można chcieć więcej? Anno, chodź, nazbieramy muszelek.
Dobrze, chodźmy.
George, idziesz z nami?
Idę. Ała, ała, ała!
Co się stało?
Coś mnie ugryzło.
To był krab, widzę go, jak ucieka.
Dzieci, co się stało? Ugryzł mnie krab. Pokaż mi. Na szczęście to nic groźnego. Zaraz to przemyjemy i zaopatrzymy.
Dziękuję bardzo, to były najlepsze wakacje, jakie do tej pory przeżyłam.
Bardzo się cieszymy i zapraszamy ponownie.
O nie, zapomniałam muszelek. To miał być prezent dla moich koleżanek z klasy.
Peppo, spakowałam ci je do plecaka, spokojnie.
Teraz my zapraszamy do nas.
Na biwaku dowcipna Masza straszy niedźwiedzia.
I jak? Spakowana na wyjazd pod namiot?
Tak, misiu. Spakowałam koc, śpiwór, latarkę, poduszkę, jedzenie, ubrania.
Maszo, na pewno o niczym nie zapomniałaś?
Niby o czym? Na pewno mam wszystko. Lepiej już jedźmy po Peppę.
Moja droga, zapomniałaś najważniejszej rzeczy. Na kemping trzeba zabrać przede wszystkim namiot.
O nie, zapomniałabym. Dobrze, że mam ciebie, misiu.
No to teraz mamy wszystko. Możemy jechać po Peppę.
W końcu, nie wiem, po co zabrałeś tyle rzeczy, ale niech ci będzie. Mamusiu, mamusiu, Masza z misiem już po mnie jadą.
Szkoda, że jestem chory i nie mogę jechać. Następnym razem pojedziesz, nie smuć się.
I jak, gotowa jesteś, Peppo? No pewnie.
Peppa już od rana czeka i nie może się doczekać. Proszę, opiekujcie się Peppą.
Proszę się nie martwić, wszystko będzie w porządku.
Miłego wypoczynku.
To chyba tutaj.
Jesteśmy na miejscu, hurra! I co teraz będziemy robić?
Najpierw proponuję rozłożyć namioty. Pomożecie mi?
Jasne.
Bardzo dobrze sobie radzicie.
Gotowe. Ale będzie świetnie.
No dziewczyny, teraz pora rozpalić ognisko, przy którym się ogrzejemy.
I zjemy kiełbaski z ogniska. Niam, niam.
To ja rozpalę ognisko, a wy przygotujcie jedzenie.
Misiu, a czy zagrasz nam coś na gitarze? Widziałam, że ją spakowałeś.
O nie, o nie, co to to nie.
Prosimy bardzo.
No dobrze, ale tylko chwilkę. Uważajcie, aby nie spalić kiełbasek.
Nie wiedziałam, że miś ma taki talent do grania na gitarze.
Ale się najadłem. Chyba się położę. Wy też to zróbcie, bo jutro czeka nas ciekawy dzień. Zamierzam wybrać się na ryby. Tu niedaleko jest piękne jezioro.
My też za chwilkę położymy się spać, tylko chcemy jeszcze chwilkę pooglądać niebo. Dobranoc, misiu.
Dobranoc.
Peppo, wiesz co? Mam ochotę zrobić coś szalonego. Co takiego? Może zrobimy psikusa misiowi i go troszkę postraszymy? No wiesz co? To jest bardzo głupi pomysł. Nie gadaj, będzie śmiesznie. Uuu, uuu, uuu.
Ojejku, ojejku, co to jest? Gdzie są dziewczyny? Tu ich nie ma. Masza, Peppa, gdzie jesteście? Masza, Peppa! A jeśli coś im się stało? Muszę iść ich poszukać.
Widzisz, mówiłam ci, że się przestraszy. Wcale nie jest śmieszne. Teraz zostałyśmy tutaj same, całkiem same. Poczekajmy, zaraz pewnie tu wróci po nas. Obyś miała rację. <gasps> Słyszysz ten dziwny głos? Też to słyszysz? Co to może być? Nie wiem, ale strasznie się boję. Spójrz, jaką mam gęsią skórkę. Zawołajmy misia, może jest niedaleko i nas usłyszy. Dobrze. Misiu, tutaj jesteśmy. Misiu, misiu, gdzie jesteś? Misiu, tutaj jesteśmy.
O, słyszę je. Pójdę za tym głosem. Mam nadzieję, że nic im się nie stało.
Peppo, nie bój się.
Misiu, jak dobrze, że jesteś.
Dobrze, że jesteście. Tak się o was bałem.
To my o ciebie się martwiłyśmy. Maszo, przyznaj się lepiej, co wymyśliłaś.
Co się stało?
No dobrze, misiu, muszę ci coś powiedzieć. Bo wiesz co, to ja ciebie przestraszyłam przedtem.
Co?
Ale to miało być na żarty, żeby było wesoło. Ale jak uciekłeś nas szukać, to bardzo się bałyśmy z Peppą.
Oj, Maszo, Maszo, jak mogłaś coś takiego wymyślić? Nie można w taki sposób z nikogo żartować. Bardzo źle postąpiłaś. Nie chciałabyś chyba, żeby ktoś tak samo z tobą postąpił, prawda?
Masz rację, bardzo cię przepraszam. <gasps> O nie, znowu te odgłosy. Ja chcę do domu.
To jest głos sowy, nie obawiajcie się, ale mam nadzieję, że już nigdy nie przyjdą wam takie pomysły do głowy.
Obiecujemy.
Masza i niedźwiedź szukają skarbu pirata.
Klucz i mapa? To musi być droga prowadząca do jakiegoś skarbu. Natychmiast muszę pokazać to misiowi.
O nie, znalazłam mapę, muszę jej ją odebrać, ha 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 ha.
Misiu, otwieraj szybko!
Stanę pod oknem i posłucham, co planuje ta mała.
Co się stało? Czemu tak głośno mówisz?
Spójrz, co znalazłam na drodze.
Klucz i mapę? Ciekawe, dokąd prowadzi ta mapa.
Może znajdziemy skrzynię pełną pysznego miodziku?
Tak, ciekawe.
A może skrzynię pełną lodów?
Maszo, mam pomysł. Chodźmy sprawdzić. Może nas coś ciekawego spotka.
Misiu, to może być przygoda naszego życia.
Idziemy. Musimy iść w tą stronę.
Dobrze, misiu.
Ha, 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 wiem co zrobię. Wyprzedzę ich i zastawię na nich pułapkę.
Ha, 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 wykopałem głęboką dziurę, przykryję ją liśćmi i na pewno do niej wpadną, ha, ha, ha.
Nie mogę się doczekać. Wyobrażasz sobie tą skrzynię skarbów?
Oj, zobaczymy.
Misiu, misiu!
O co chodzi?
Popatrz na tą mapę jeszcze, żebyśmy nie zeszli z trasy.
Masz rację. Maszo, miałaś nosa. Faktycznie tutaj musimy skręcić.
Widzisz, a nie chcesz mnie nigdy słuchać.
No nie, że też akurat teraz musieli spoglądnąć na tą mapę. Muszę wymyślić coś innego.
Ciekawe, czy daleko jeszcze.
Chyba już nie.
Ha, ha, ha! Zrzucę ten głaz, jak będą iść tędy i w końcu się ich pozbędę.
Maszo, uciekaj! Stamtąd z góry leci głaz. Dziwne rzeczy się tutaj dzieją.
Dzięki, misiu, za ostrzeżenie.
Nie ma sprawy.
Ha, ha, ha! Temu na pewno się nie oprze miś, tę łakomców. Ha, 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 ha.
Misiu, spójrz! Lody! Lody! Miałam taką ochotę na nie.
Widzę, nawet miód jest. Nie mogę w to uwierzyć.
Stójcie! Nie ruszajcie tego! To pułapka na was!
Na nas? Jak to?
Schowałem się za drzewo i wszystko widziałem. Widziałem, jak zły pirat postawił to wszystko, żeby was tu zwabić. W koszyku jest jadowity wąż.
Dziękujemy ci bardzo, zajączku, za ostrzeżenie.
Nie ma za co. Uważajcie na siebie. Widzę, że jesteście w posiadaniu bardzo ważnych rzeczy, na które ma ochotę zły pirat.
Czy znasz drogę do skarbu?
Znam, znam nawet skróty, drogę, o której mało kto wie. Znam ten las jak własną kieszeń.
Czy pomożesz nam?
Mogę, ale w zamian musicie podzielić się ze mną skarbem.
A może to bardziej by cię interesowało? Niech to będzie pierwsza część twojej nagrody.
O, jak dla mnie to jest prawdziwy skarb.
W takim razie chodźmy.
Ha, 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 ha. Wąż chyba się spisał. Pozbyłem się ich i teraz sam zgarnę całe złoto. Ha, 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 ha. To tutaj. Znalazłem, znalazłem. Będę bogaty. Ratunku, pomocy, spadam w dół.
Ktoś tu musiał już być. No nie, spóźniliśmy się.
Chyba masz rację, Maszo. I ten ktoś był bardzo nieostrożny. Zawsze przy skarbach znajdują się pułapki i trzeba umieć je ominąć.
Podejdźmy bliżej.
Pomocy, ratunku, pomocy!
Ktoś woła pomocy.
Słyszę, ale skąd ten głos dochodzi?
Jestem tutaj na górze!
Patrzcie na górę.
Tam, tam jest jakaś księżniczka, widzicie?
Trzeba ją uratować.
Maszo, spróbuj otworzyć drzwi tym kluczem, który znalazłaś.
Patrzcie, pasuje idealnie. Idę po nią.
Dziękuję wam bardzo za to, że uratowaliście mnie. Jestem wam wdzięczna.
To może już teraz otworzymy tą skrzynię skarbów?
O tak, o tak.
Moi drodzy, myślę, że to was bardziej ucieszy. Proszę się częstować. Hurra! Jeżeli podobała Ci się nasza bajka, subskrybuj kanał i zostaw łapkę w górę.